Dobra, lecimy na górę. No to w tamtą.
Tak, tak, tam możemy podejść. Bo tam właśnie te, te płyty główne dropnąć można. A ja muszę jeszcze jedną znaleźć.
Okay.
Tu właśnie w serwerowniach takich.
Oj, ktoś ucieczkę włączył?
Albo wbiliśmy w trakcie gry.
O kurde, nie wierzę.
osiemnasta minuta jest. Chyba że zabijemy ich. <laughs>
Kurde, trzy opuncje znalazłem.
No, tutaj często.
Ja mam ferro, więc mogę spróbować.
No ja trzymaczem mam to na blisko bardziej. Ciekawe, czy siedzą tutaj. Dobra, wbiegają z tamtej strony.
O.
Dobra, można się, można spróbować. Nic do stracenia nie mamy.
Prawda. Dostał raz. O kurde.
Dobra, dobra, chowaj się. Jeden padł.
Dobra.
Tam jest drugi. Biegnie, biegnie, uważaj.
Dostał w rękę, ale żyje.
<laughs>
Totalnie chamskie, nie?
Chamskie zagranie, no ale kurde, słuchaj, no tutaj to jest... Tutaj to jest nawalanka na dwójkach. Bo wiesz, jeszcze jak grasz solo, to trochę inaczej.
Dobra. No prawda.
Palona płyta główna. <laughs> Dzięki.
<laughs>
To mi się przyda.
E, właśnie...
Uuu, schemat nawet.
Ej, właśnie mi grę zacięło. O, dobra, ale to było dziwne. Też mam schemat na co? Zielone światło chemiczne. I mam Il Toro dwa, ale to jest strzelba, widzę.
Mhm. I cały plecak mam.
No właśnie, ja już nawet nie mam miejsca, żeby tutaj to wszystko wziąć. Ej, ale kurczę, co ja mam? Kowadło. Lubię ten pistolet.
Mm, a gościu miał Venatora czwórkę.
Ej, jak mam kowadło, to chyba fero mi nie jest potrzebne, nie?
No to jest takie fero.
Dobra, to ja wezmę Il Toro. I to jest na amunicja do strzelby, którą nie mam. Mam dwanaście tu, dobra, to...
szesnaście sekund mamy do windy, jakbyś chciał wyjść.
To niby można na szybko za, zabić i ten...
W sumie powiem ci, no nie ma sensu, nie? Bo mamy cały ekwipunek.
No. No dokładnie.
Okej.
Kurde, wbije człowiek nawet nie wiem po ilu tygodniach na jeden mecz i <laughs> coś takiego.
<laughs> I kroisz od razu. Kurde. pięćdziesiąt siedem koła. Gość miał plądrowanie te fioletowe, granat watachę, schemat na granat aktywowalny. Spalone płyty główne dwie, właśnie, a ty, właśnie chciałem to znaleźć.
O, widzisz.
No ale o to chodzi w tej grze, no to jest P V P, no nie będziemy się głaskać przecież.